Ten film będzie trochę opowiadaniem o pokorze, o tym, jak mając wygórowane oczekiwania przez zbyt duże przebywanie w internecie, zderzam się z rzeczywistością.
Ja pierdolę.
Masz strasznie sztywne plecy.
No mam!
Ten film będzie takim realistycznym pokazaniem tego, jak wyglądają pierwsze kroki w kalistenice. Był luźny wieczór, a ja siedziałem i przeglądałem YouTube'a w poszukiwaniu inspiracji do nauczenia się nowych rzeczy. I los chciał, że trafiłem na jakiś jeden filmik z kalisteniki, później kolejny i kolejny, poziom 1, a poziom setny w kalistenice, najtrudniejsze pozy w kalistenice, wiecie jak to jest czasami na YouTubie. Zacząłem się zanurzać głębiej i głębiej w tą króliczą norę. Gdzieś podczas tego odkrywania trafiłem na pewien wykres. Wykres pokazujący wszystkie popularne ćwiczenia kalisteniczne w trudności od najłatwiejszego do najtrudniejszego, poukładane tak, że jedno jest następstwem poprzedniego i jeszcze posegregowane na osobne działy, w zależności od tego, którymi mięśniami się w nich pracuje. No i to był główny bodziec dla mnie. Jak wielu innym osobom ten wykres przypominał mi drzewko umiejętności w grach. Zdobywając jedną umiejętność, odblokowujemy możliwość uczenia się kolejnej i tak dalej, i tak dalej, aż stajemy się silniejsi i silniejsi. Z racji, że już miałem ten background w postaci chodzeniu na rękach i generalnie bardzo podobało mi się stanie na rękach, pomyślałem, że pójdę właśnie w tę stronę. I jak już miałem wybrany pierwszy cel, przyszła pora, żeby zorganizować sobie plan ćwiczeń. Dzisiaj stawiam pierwszy krok w czymś, co będzie długo, długoterminową przygodą. Czeka mnie dużo pracy, dużo nauki niektórych ćwiczeń, nawyków, rozciągania i tak dalej. Mega się cieszę, bo czuję, że to jest coś fajnego. W każdym razie na samym początku warto zrobić pewne pomiary. Chciałem wiedzieć, na czym stoję, chciałem mieć pewien punkt startowy, żeby później łatwiej mi było ocenić, czy robię progres. Zmierzyłem sobie wiele ćwiczeń i część z nich oczywiście tutaj pod koniec filmu pokażę, na ile ta zmiana zaszła, ale w tej chwili chyba najważniejsze jest stanie na rękach przy ścianie. Koszulka do gaci. Także zacząłem tę przygodę z punktu startowego, który dla mnie przybrał formę 50 sekund stania na rękach w oparciu o ścianę. Ale siada na bani. 1 sierpnia. Zaczynamy pierwszy dzień przygody. Póki co wstać, skoczyć i zatrzymać się na rękach to niestety jest wizja dla mnie jeszcze trochę odległa. Na razie rzuciłem kilka ćwiczeń randomowych, zobaczę, jak w ogóle mi się je wykonuje. Dobra, zaczynamy. Każde ćwiczenia zaczynam około 5-minutową rozgrzewką. Gdzieś z tyłu głowy mam wrażenie, że jest ona zbyt krótka. Staram się pracować z gumą i rozciągnąć ramiona, ale przede wszystkim skupiam się na nadgarstkach. Bo w tych wszystkich ćwiczeniach około handstandowych nadgarstki mocno obrywają. Dodatkowo, zanim przejdę do ćwiczeń ciężkich, wybieram sobie jakieś jedno bądź dwa ćwiczenia delikatne, żeby jeszcze trochę rozgrzać te mięśnie.
Jedna z pierwszych rzeczy, z którą przyszło mi się skonfrontować, no to oczywiście weryfikacja swojej techniki. Za każdym razem, jak wykonuję pewne ćwiczenie, to w mojej głowie to wygląda lepiej, niż jak później weryfikuję to na kamerze. Myślę, że to jest jedna z lepszych rad, jakie można przyjąć do siebie, żeby zacząć nagrywać swój trening. I to nawet jak byłem przekonany, że już robię dobrze, bo już się nagrywałem, już weryfikowałem, bardzo często i tak tam było coś do poprawy. Przy okazji pokażę, jak mniej więcej wygląda mój handstand w tej chwili, w pierwszy dzień. No właśnie. Czyste 10 sekund, czy nawet 15, bym chciał przytrzymać. Raczej było to takie rzucanie kośćmi i liczenie, że mi się poszczęści. Aczkolwiek czasami coś tam, coś tam chwytało, ale między innymi przez to właśnie budowałem sobie fałszywe poczucie, że nauka pójdzie szybko. Dobra, jestem po pierwszym dniu, spoko ćwiczenia. Jak już odłożyłem kamerę i się trochę bardziej skupiłem na tych ćwiczeniach, to faktycznie będąc tą głową w dół tak długo czasu, myślę, że to daje dużo oswojenia tej przestrzeni takiej do góry nogami. No. Mijały pierwsze dni, pierwsze ćwiczenia, no i napotkałem kolejny typowy problem, czyli ego lifting. Dla tych, co nie wiedzą, co ten zwrot oznacza, skupienie się na tym, żeby zrobić tą większą ilość powtórzeń za wszelką cenę, nawet kosztem techniki. Co oczywiście nie jest dobrym podejściem. No ale ja, przecież wiedząc, co oznacza ten zwrot, byłem odporny na jego działanie. No właśnie, no nie. Pierwsze treningi, jak i też te środkowe, jak i też te końcowe, jak i też te, co są teraz. Za każdym razem w moim mózgu włącza się ta czerwona lampka, jeżeli nie zrobię liczby powtórzeń równej bądź większej niż na poprzednim treningu. Wiadomo, dobrze mieć ten cel, dobrze dociskać do końca na 100%, no ale czasami są dni, kiedy tego progresu nie ma. Albo nawet kiedy zrobimy po prostu mniej. Tą dumę wtedy trzeba przełknąć i robić powtórzenia zgodnie z techniką, a nie tylko po to, żeby tam pobić tą cyferkę. W niektórych ćwiczeniach nie widać progresu stricte ilości powtórzeń, ale na przykład tak jak w pike push-upach, to czuję, że mi się technika poprawia. Wykonywanie tej samej ilości powtórzeń z lepszą techniką jest bardziej obciążające, więc jakby jest to progres, więc na razie się tym jakby nie przejmuję, żeby tam ta liczba się zwiększała, tylko wiem, że technika. Nie wiem jak u was, u mnie dużym problemem przez cały czas jest ta chęć nagłego postępu. Czasami potrzeba trochę więcej czasu niż pojedynczy trening i to nawet dużo więcej czasu. Jeżeli chodzi o częstotliwość ćwiczeń, to trening stricte pod handstanda miałem średnio co 2-3 dni. Pozostałe dni ćwiczyłem co innego, no i jakoś raz na tydzień w formie odpoczynku szedłem biegać, bądź jeździć na rowerze. Czasami miewałem takie treningi korygujące. Dzisiejszy trening jest sponsorowany przez pana Coach Bachman, gdzie obejrzałem jakiś jeden tutorial i chciałem zobaczyć ćwiczenia, które tam ktoś polecał.
Nie odwijasz w ogóle dupci. Na samej górze odwijasz w drugą stronę.
Jak w drugą?
No teraz musisz... No, musisz tu wygiąć do siebie.
Ja pierdolę!
Plecy. Masz strasznie sztywne plecy.
No mam! Doro pokazuje i objaśnia. No i masz tak jak ja trochę. Okej, coś tam. Budowaliśmy podwyższenie, żeby było łatwiej.
No i teraz tylko dupci ci brakuje.
Czajcie, nie? Że tu jest taka prosta linia i tu jest, kurde, coś takiego. Tak być nie może, nie? Tutaj mam coś dziwnego z tymi plecami. Tu powinien być punkt, wiecie, zaczepienia. Od połowy się przełącza na tutaj.
Od połowy.
No dobra, od 1/3, no. I ja teraz muszę znaleźć rozciąganie, które będę robił codziennie, dzień w dzień, oczywiście, no bo inaczej się nie da. Żeby se to jak metal. I od dnia 30 faktycznie codziennie po wstaniu robiłem to krótkie rozciąganie. Na około 10-15 minut. No i tak, jako mój pierwszy cel, ten taki wymarzony, który chciałbym osiągnąć, wybrałem sobie press to handstand albo handstand press, nie wiem, jak te nazwy dokładnie funkcjonują. W każdym razie wejście w pozycję handstandu kontrolowanym, wypychanym ruchem. Istnieje naprawdę wiele wariacji tego ćwiczenia. Ze zgiętymi nogami, z prostymi nogami, opierając nogi na łokciach. Ale ja, typowy żółtodziób, oczywiście, że nie zdawałem sobie z tego sprawy, więc nawet nie wybrałem konkretnego rodzaju, którego chciałbym się uczyć, tylko tak o założyłem, że jakoś to pójdzie. No tylko, że nawet wiedząc, że jest to ciężkie ćwiczenie, ja i tak posiadałem to przekonanie, że no w kilka tygodni to się da ogarnąć. No to się trochę zdziwiłem. Z treningu na trening, zamiast się przybliżać do mojego wybranego celu, ja czułem, że ten cel się oddala. Uważam, że idzie to w dobrym kierunku, ale <laughs> jeszcze trochę to zajmie. I to tak, no nawet nie chcę myśleć. Małymi kroczkami. Z treningu na trening coraz bardziej uświadamiałem sobie, ile potrzeba pracy, żeby do tego faktycznie dojść.
Ciężki był dzisiaj trening, w sensie psychicznie tak. Żadne ćwiczenie nie siada, nie za bardzo widzę, w którą stronę iść, żeby był progres. Wiadomo, siada to trochę na psychę. Nie wiem, czy sobie za dużego wyzwania na początek nie wziąłem. Czy wiadomo, kiedyś w końcu to będzie zrobione. Ale fajnie nie czekać zbyt długo na jeden cel i mieć kilka mniejszych po drodze.
Ten fakt, że szukałem tego ciągłego postępu, połączony z faktem, że wybrałem sobie o wiele za trudny cel na sam początek, sprawiało, że szukałem tych innych ćwiczeń, które mnie usatysfakcjonują i obojętnie jakich ćwiczeń nie próbowałem, z różnej strony próbując podejść ten press to handstand. A jeżeli chodzi o element, który jest najbliższy mojemu celowi, no to jest to negatyw przy ścianie z podwiniętymi nogami i to jeszcze nie pełen. Czyli chyba najmniejszy element progresji, jaki może być. No, w ogóle, no nie wiem. Nie to, że nie dam rady, tylko że nie dam rady nawet w procencie tak szybko, jak myślałem. Tak więc w końcu postanowiłem sobie coś, co powinienem postanowić sobie na samym początku. Muszę popracować nad podstawami, oswoić się z pozycją stania na rękach, wydłużyć ten czas, popracować nad równowagą, równolegle cały czas polepszając swoją siłę. I na tym przez ostatnie 20 dni treningu się skupiałem.
Moi drodzy, jak stoimy na rękach, w sumie na nogach też, ale teraz będę opisywał to na przykładzie rąk, to pomaga mi bardzo wizualizowanie sobie mojego środka ciężkości w postaci takiej linii, którą czuję na ręce. To znaczy, w idealnych warunkach, jak stoję, idealnie trzymam równowagę, to ten środek ciężkości jest gdzieś po środku dłoni. A dlaczego tu? Jak się zaczynam przechylać w tą stronę, to mogę tu naprzeć trochę palcami, żeby on się Wrócił na swoje miejsce i jak w tą stronę, to mogę też tu piętą, jak się nazywa ta pięta dłoni. No i wtedy on zostaje w tym miejscu. To trochę przypomina taką gierkę zręcznościową na telefon albo tam gdzieś w przeglądarce. To musisz utrzymać ten taki pasek w tej zielonej strefie. Generalnie w utrzymaniu równowagi niesamowicie mi pomaga skupienie się tylko i wyłącznie na tym. To znaczy wiadomo, żeby tam posturę mieć i się napiąć w odpowiednich miejscach. Co chwilę trzeba mózg przerzucać, żeby korygował te rzeczy, ale generalnie jedyna rzecz, o której najlepiej mi się myśli, żeby nie spaść, no to właśnie ten pasek. Wizualizacja go.
Jako cel obrałem sobie utrzymanie pozycji na rękach przez 10 sekund. Oczywiście nie celuję w jednokrotne przytrzymanie tej pozycji, ale też nie liczę na to, że z każdą podjętą próbą będzie mi się to udawało. Postanowiłem zrobić test 10 podejść.
Pierwsze podejście.
Chciałem być generalnie usatysfakcjonowany moim wynikiem. Powiedziałem sobie, że kiedy to nastąpi, to będę gotowy zakończyć ten etap ćwiczeń i przejść do etapu kolejnego. Gdyż w międzyczasie doedukowałem się dużo na temat handstanda i mój plan na kolejne treningi wyglądał na pewno dużo lepiej niż na samym początku. Na przyszłość wybrałem sobie już pomniejsze i konkretne ćwiczenia, które będę ćwiczył i przez ostatnie 20 dni naprawdę bardzo mnie korciło, żeby do nich jak najszybciej przejść, ale najpierw chciałem zaliczyć twoją równowagę.
Czasami mam wrażenie, że jak w złym momencie oddech biorę, to nawet nie mogę zacząć, że wszystko musi być perfekt.
I jasne, były te podejścia, które mi nie wychodziły, bo za mocno się wybiłem, bo byłem zbyt rozkojarzony, bo zbyt krótko odczekałem i moje mięśnie były zmęczone, ale jeżeli tylko odpowiednio się skupiłem, to siadały takie perełki. Całe ciało napięte, krew buzuje w głowie, w mózgu żadnej myśli, tylko równowaga. I to nie ty stoisz na rękach, to cały świat spoczywa na twoich barkach. Naprawdę jest to niesamowite uczucie i je wprost uwielbiam.
Ależ to było długie.
Potem było jeszcze kolejne podejście i naprawdę czułem dużą różnicę w porównaniu do tego, jak zaczynałem. To uczucie jest niesamowite! Na pewno w najbliższym czasie nie przerwę pracy nad tym, żeby robić to lepiej i dłużej.
Ała. Już wiem, o co w tym chodzi. Dobra, moi drodzy, czyli pierwszą fazę zaliczamy. Oczywiście stanie na rękach, a stanie na rękach, nie? 3 razy na 10 podejść, po 10 sekund stania, no to to nie jest świetny wynik, ale chcę ruszyć dalej, w międzyczasie oczywiście będę nadal trenował równowagę.
A teraz przejdźmy do porównania efektów po tych 60 dniach treningu.
Ze zgiętymi plecami nawet nie dotykam palców. Zgięte plecy i w butach.
No jest ewidentna różnica.
Codzienne rozciągania, no nie były długie, ale były codziennie.
A z prostymi plecami?
Tutaj ciężko mi powiedzieć, bo robiąc pomiar pierwszego dnia, no nie miałem tych prostych pleców. Ale wydaje mi się, że różnica jest mniej widoczna, aczkolwiek nadal jest. No to teraz stanie na rękach opartym o ścianę. Zaczynając utrzymałem tą pozycję przez 52 sekundy, a teraz udało mi się...
Czas się znacznie wydłużył, a weźmy pod uwagę, że zaczynając ten film i tak byłem już całkiem obyty z tym byciem do góry nogami.
Pokażę wam jeszcze różnicę w L-sicie, aczkolwiek pod niego jakoś specjalnie nie trenowałem, ale i tak zauważyłem różnicę.
12 sekund. Mogłem dłużej. Kurde. Speniałem. Fuck.
No i na koniec pike push-upy. Tutaj szczerze mówiąc ciężko mi jest bezpośrednio porównać to ćwiczenie, gdyż jego trudność w dużej mierze zależy od tego, jaka jest odległość pomiędzy rękami a stopami, dodatkowo od tego, jak wygląda technika tego ćwiczenia, a to u mnie się mocno zmieniało z treningu na trening. Aczkolwiek w pierwszych treningach zrobienie 8 takich pompek zabierało mi wszystkie siły, a skończyłem na robieniu 10 pompek na podwyższeniu, myślę, że z całkiem okej formą. Jeżeli chodzi o subiektywne odczucia, to to ćwiczenie awansowało na jedno z ulubionych.
Te 60 dni były przede wszystkim srogą, ciężką do przełknięcia akceptacją tego, że hop siup to to nie będzie. To było powolne korygowanie techniki, to było przyzwyczajanie się do tego braku nagłego progresu. Po pierwsze, nie celować za wysoko na pierwszy raz, a po drugie, podzielić sobie nasz cel na jak możliwie najmniejszą liczbę pomniejszych kroków, których jeden będzie oczywiście poziom wyżej od kolejnego i tak dalej, i tak dalej. I do tych pomniejszych kroków zorganizować sobie ćwiczenia.
Trzymajcie się tam na tych rękach i do kolejnego kalistenicznego odcinka. Yo, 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 street. Oj, coś czuję, że to i tak wrzucę. Dobra, cześć. I na koniec odcinka chciałem bardzo podziękować patronom, wszystkim osobom, które subskrybują kanał i komentują filmy, gdyż każde wsparcie tego kontentu wiele dla mnie znaczy. Dziękuję.